Także tak to jest, kurde. Kolejne, kurwa, pokolenie pederastów młodych, dorastających, które tutaj teraz odkryło dla siebie. W ogóle widziałem na tym Rolling Loud, jaki to był chujowy koncert. E, nie dość tego, że DaBaby w ogóle zszedł z sceny, to Future i Kanye West musieli, kurwa, stać przy D J-ce, bo nie ma atmosfery na tych koncertach, bo widzisz, kurwa, trzy tysiące, kurwa, pederastów, co są vlogerami i każdy, kurwa, trzyma kamerę w ręku i każdy z nich, kurwa, musi to sfilmować, bo oczywiście nie ma tego, kurwa, w wersji H D potem na YouTubie. Każdy jest, kurwa, pierdolonym, kurwa, dziennikarzem. Tak samo jak każdy, zamiast, kurwa, uważać nas za swoich superbohaterów czy artystów ogólnie i, kurwa, bow down, kurwa, i rękę całować i, kurwa, się jarać, tak jak w realu, to w tym internecie nagle się z niego robi jakiś, kurwa, pierdolony Rambo, tylko bo pierdolony Zuckerberg, kurwa, dał wam możliwość robienia własnych profili, wstawiania tam waszych chujowych zdjęć, kurwa, które mają po dziesięć lajków, po dwieście lajków, kurwa, i potem wymyślicie, że wy możecie bezpośrednio, kto właściwie wpadł na ten pomysł, żebyście mogli bezpośrednio, a my was nie obserwujemy, z nami w ogóle rozmawiać na dobrą sprawę. Co to jest za forma interakcji? To powinno być właściwie tylko przekazywanie informacji, przekazywanie, kurwa, jakichś nowości i tak dalej, dawanie dobrego kontentu, a nie wyzywanie się z jakimiś, kurwa, pederastami, kurwa, co mogą sobie, kurwa, fake profile. Niech, kurwa, Instagram po prostu chociaż żąda e, pokazywanie, ja dla weryfikacji musiałem, kurwa, pokazywać swój dowód osobisty. Dlaczego nie ma jakiejśkolwiek cenzury, że, kurwa, trzeba dowód osobisty podać, kurwa, żeby była jakaś kontrola jakości, żeby byli normalni ludzie, normalnie się odzywali, żeby to, kurwa, wszystko było zabawne, tak? Zakładacie sobie, kurwa, zoofile pierdolone, kurwa, syny kurwy, um, jakieś fake profile, piszecie, kurwa, do dorosłych ludzi jakieś, kurwa, bzdury, co byście się w życiu nie odważyli, kurwa, tego na żywo po- zapytać czy powiedzieć, a na dobrą sprawę możecie się czy Hellfielda, czy Bandury zapytać, kurwa, co tutaj się działo na tej Majorce i co za ludzi oni, kurwa, przeze mnie poznali, tak samo jak i w Majorce, e, czy w Marbei, na dobrą sprawę, jak byli ostatnim razem i, i, i co tam się odpierdalało. Ja nawet dziesięć procent tego, co mnie otacza, nie pokazuję, kurwa, na wizji, tak? Także don't think it's all sweet, man. We stay dangerous, we stay fucking ready. Zawsze jesteśmy gotowi na wszystko. No, jako odkleja mądry pan, chuj ci w dupie, ty kurwa pedofilu pierdolony synie kurwy. Mogę bana wyłapać, mam wyjebane, kurwa, na te live'y zasrane, chociaż nie będę wasze brzydkie mordy musiał oglądać, kurwa. Próbuję być miły, a wy się- mi, kurwa, się odwdzięczacie, kurwa, chujostwem. Nie będzie trasa w Polsce. Siema farmazonie, chuj ci w dupie, kurwa, synie kurwy jebany. Powiedz mi to w twarz, kurwa, potnę ci ryja, kurwa, frajerze jebany. Nara, cześć. Chuj wam w pysk.